Witam Cię bardzo serdecznie. Ja się nazywam Marcin Lisiak i mam przyjemność prowadzić dla Ciebie samouczek AutoCADa na platformie Statyka, Statyka Info. To jest pierwszy, pierwsze z serii nagrań. Mam nadzieję, że będziemy spotykać się tu regularnie. Mam nadzieję, że będziesz regularnie zaglądać do, do tego samouczka. Plan jest taki, żeby każdego tygodnia omawiać poszczególne funkcjonalności programu AutoCAD tak, żebyś mógł, mogła rozwijać się w zakresie projektowania w, w AutoCAD. Właśnie, zaczniemy sobie na spokojnie od samego początku. Dziś omówimy temat interfejsu programu AutoCAD. Tak, opowiem Ci, co w ramach tego interfejsu programu AutoCAD możesz znaleźć. Zwrócę uwagę na, na ważniejsze obszary, które są, są istotne podczas, podczas tworzenia i edycji projektów, o których warto pamiętać szczególnie, szczególnie na początku, na początku drogi. Do dzieła zatem. Przejdźmy sobie do, do samego AutoCADa. Powinniśmy wszystko dokładnie tutaj widzieć. Dobrze, zaczynamy od lewego górnego rogu. Mamy tutaj menu główne AutoCADa. Ono jest oznaczone czerwoną literką A. Tutaj w zasadzie nic nas nie powinno zaskoczyć. Będziemy widzieli ostatnio wykorzystywane rysunki. Będziemy mogli sobie przerzucić też na otwarte dokumenty, tak? Czyli tutaj będziemy mieli listę wszystkich otwartych rysunków lub tych, z których ostatnio korzystaliśmy. Możemy otworzyć nowy rysunek, otworzyć istniejący, zapisać ten, który jest aktualnie otwarty, lub zapisać jako, czyli pod inną nazwą, zaimportować, wyeksportować różne elementy, opublikować, wydrukować, skorzystać z narzędzi rysunkowych, bądź też zamknąć aplikację. Dosyć istotna sprawa. Mamy tutaj też opcję AutoCADa, czyli takie okienko, które zarządza, zarządza całym AutoCADem, ale o tym zdecydowanie, zdecydowanie później. Tak, tak naprawdę możemy traktować to menu jako standardowe menu edycyjne, tak jak w każdym innym programie edycyjnym, czyli nowy, otwórz, zapisz i w zasadzie to jest wszystko, co, co jest nam tutaj na tym etapie przynajmniej potrzebne. Kolejna część interfejsu to menu szybkiego dostępu. W menu szybkiego dostępu standardowo znajdziemy takie narzędzia jak nowy, otwórz, zapisz, zapisz jako, czyli podobne do tych, które mieliśmy tutaj w menu, tylko mamy je zawsze pod ręką, zawsze na wierzchu. Mamy też cofnij i odtwórz. To są takie, takie narzędzia, które służą nam do cofania operacji, które przeprowadziliśmy na, na rysunku lub, lub odtwarzania tego, co cofnęliśmy. Nie ma tutaj żadnej filozofii. Ja dodatkowo mam uruchomione tutaj warstwy rysunku.
Jak to się dzieje? Ano, spójrz, po prawo mamy taką, taki trójkąt ze strzałką skierowaną w dół. To jest takie, takie menu, które pozwala nam dopasować sobie to menu szybkiego dostępu. Widzisz, ja tutaj mam dodatkowo włączone warstwy, bo dosyć regularnie z nich, z nich korzystam, ale mogę tutaj włączyć sobie drukowanie, właściwości, renderowanie lub tak naprawdę jakiekolwiek inne polecenie, które, które chciałbym, o które chciałbym wzbogacić to menu szybkiego dostępu. Tutaj z całej listy poleceń mogę sobie, mogę sobie dodać. Dla mnie tutaj nie jest to mega istotne, raczej te warstwy w menu szybkiego dostępu w zupełności mi wystarczają, ale ważne, żebyś posiadał, posiadała wiedzę, że, że możemy je sobie swobodnie do naszych potrzeb dostosować. Dalej mamy no, menu główne, menu w formie wstążki, które znasz na pewno z innych narzędzi edycyjnych, takich jak, jak, jak narzędzia Microsoftu, czyli menu w formie zakładek, a każda z tych zakładek posiada różne grupy narzędzi. To, na czym my będziemy się koncentrować na pewno w najbliższym czasie, to pierwsza zakładka narzędzia główne. W wersjach anglojęzycznych będzie to zakładka Home, w której znajdziemy tak naprawdę najważniejsze grupy narzędzi i poleceń, które pozwolą nam zrealizować większość tego, co do zrealizowania będziemy tutaj posiadali. Od początku mamy grupę Rysuj. Tutaj znajdziemy narzędzia, które służą nam do tworzenia nowych obiektów. Dalej mamy grupę Zmień, czyli tutaj mam, mamy polecenia i narzędzia służące do edycji, do zmiany tych elementów, które już na rysunku powstały. Dalej grupa Opis. W grupie Opis znajdziemy narzędzia służące właśnie do opisywania, do opisywania rysunków, takie jak tekst czy wymiary wszelkiego rodzaju. Tego, tego typu, typu elementy będziemy realizować przy pomocy narzędzi zgromadzonych w grupie Opis. Dalej mamy bardzo ważną grupę właściwości, przepraszam, warstwy. Na, w grupie warstwy będziemy zarządzać warstwami rysunku. Warstwy rysunku to bardzo ważna sprawa. Służą nam do tego, aby porządkować treść na rysunkach. Różnego rodzaju treści będziemy umieszczać na, na różnych warstwach, tak aby utrzymać porządek w, w treści tego rysunku, ale docelowo również móc dostosowywać sobie treść naszych rysunków do aktualnych, do aktualnych potrzeb. Na pewno o warstwach będziemy jeszcze szeroko rozmawiali. Mamy tutaj narzędzia doty-, dotyczące bloków, bloków, czyli takich stałych elementów, które możemy sobie zapisywać, stałych powtarzalnych elementów, które możemy sobie zapisywać. Mogą być to symbole elektryczne, symbole architektoniczne, jakieś meble, krzesła, inne historie, które chcemy mieć zapisane. Nie chcemy w ramach tworzenia naszych projektów zastanawiać się, skąd je wziąć albo za każdym razem tworzyć nowe. Możemy sobie stworzyć bibliotek-, bibliotekę bloków, m, takich stałych zapisanych elementów, które możemy sobie później na rysunku układać. Mamy właściwości obiektów, czyli możemy indywidualnie edytować kolor, rodzaj i szerokość linii. Generalnie te właściwości będziemy realizować poprzez warstwy, aby zachować porządek, natomiast indywidualnie możemy to również robić. Mamy grupy, czyli narzędzia służące do grupowania elementów w jakieś zbiory w zależności od, od, od potrzeb. Możemy to sobie zastosować. Narzędzia, tutaj najważniejsze narzędzie, z którego ja korzystam najczęściej, to szybki wybór, czyli takie narzędzie do wyboru, do wyboru elementów. Coś mi tutaj nie zadziałało. Aha, nie ma obiektów, to on nie chce zadziałać. Coś tu sobie narysujemy, wybierzemy opcję szybki wybór. O, on będzie, to narzędzie będzie służyło nam do automatycznego wskazywania obiektów w, względem różnych jego parametrów, takich jak kolor, warstwa, rodzaj linii i tak dalej, ale o tym porozmawiamy sobie nieco później. Dziś interfejs, na tym będziemy się koncentrowali. No i cóż, poniżej znajduje, znajdują się zakładki rysunków. Bardzo fajne rozwiązanie, które pozwala nam przesuwać się pomiędzy rysunkami w zależności od naszych potrzeb. Bardzo często zdarza się tak, że pracujemy na wielu rysunkach jednocześnie, a te zakładki po prostu ułatwiają nam nawigację i ułatwiają nam poruszanie się po tych, po tych rysunkach w AutoCADzie. No i dalej <clears throat> obszar roboczy. Bardzo ważna sprawa, no bo to jest to miejsce, w którym powstają nowe elementy, ewentualnie w którym znajdować się będą <clears throat> elementy rysunku, które otrzymałeś od kogoś, otrzymałaś od kogoś. Natomiast my tutaj na tym etapie koncentrujemy się na tym, że jest to miejsce, gdzie po prostu będziemy tworzyć nowe, nowe elementy. To, co, o czym warto pamiętać, ja szerzej o tym będę opowiedział, opowiadał w kolejnym odcinku, to to, że obszar roboczy AutoCADa to jest po prostu kartezjański układ współrzędnych. Każdy punkt na obszarze roboczym posiada swoją, swoje współrzędne x i y i tak, w taki sposób też z AutoCADem docelowo będziemy się komunikować. Widzimy tutaj nawet symbol układu współrzędnych ze wskazaniem kierunku osi X oraz ze wskazaniem kierunku osi Y. Mamy też oś Z, która z tego punktu patrzy w naszą stronę, ale to już jakby dotyczy przestrzeni trójwymiarowej. My na początku naszej drogi na pewno będziemy pracować, pracować na, na, płaszcz-, na płaszczyźnie. No chyba że, chyba że pojawią się takie głosy z Waszej strony, jeżeli będziecie chcieli pogadać o, o trójwymiarze w AutoCADzie, jestem również do dyspozycji w tym zakresie. Jesteśmy na początku, koncentrujemy się na płaszczyźnie, oś X i oś Y. Tak jak wspominałem w kolejnym nagraniu, powiem Ci, jak interpretować te osie i jak komunikować się z AutoCADem właśnie poprzez współrzędne X i Y. Po prawej stronie mamy pasek nawigacji. Tutaj w zasadzie mamy takie narzędzia między innymi służące do, do nawigacji w trójwymiarze. Dla nas może być istotny nowy fragment, czyli takie narzędzie, które pozwala nam zmienić zmienić widok, który obserwujemy na rysunku, ale to samo możemy realizować poprzez przytrzymanie scrolla myszy. Efekt będzie dokładnie taki sam. Dalej mamy zoom, czyli możemy sobie zbliżyć się na jakieś poszczególne, poszczególne obszary AutoCADa. Mamy różne opcje, zoom okno. Tutaj nam pomoże wskazać poszczególne i zbliżyć się do poszczególnych obszarów, które nas interesują, ale przybliżanie i oddalanie możemy realizować też poprzez przekręcanie rolki myszy. Efekt będzie dokładnie, dokładnie ten sam. Dobra, co mamy dalej? Ach, bardzo ważne, bardzo ważne miejsce, czyli wiersz poleceń. Ten wiersz poleceń w zależności od tego, jak AutoCAD u Ciebie jest ustawiony, może wyglądać inaczej, może wyglądać w ten sposób, może być, może być nieco szerszy, ale może być też zakotwiczony na dole i ja z tej opcji, przyznam szczerze, korzystam najczęściej, ponieważ jest to jedno z najważniejszych miejsc, jeżeli chodzi o komunikację z programem. Z dwóch względów. Po pierwsze, w tym miejscu będziemy wpisywać wszelkie polecenia. Generalnie wszystkie, wszystkie ele-, elementy, wszystkie polecenia, czy też parametry poleceń, które będziemy wpisywać, będą się, będą się tutaj pojawiać. Jeżeli chcielibyśmy uruchomić polecenie linia, skrót klawiszowy L i Enter uruchomi nam polecenie linia i tutaj będziemy mieli in-, zawsze informację zwrotną od AutoCADa, czego on od nas w danym momencie oczekuje. Spójrz, ja wybrałem polecenie linia, ona automatycznie komunikuje się ze mną, określ pierwszy punkt. No, powiedzmy, że mogę to zrobić. Określiłem pierwszy punkt, dalej zmienia się monitor, określ kolejny i tak dalej. To, co jest istotne, jeżeli chodzi o wiersz poleceń, to to, że z jednej strony my tutaj będziemy przekazywać informacje AutoCADowi o tym, jakie polecenie chcemy wykorzystać, czy jakie parametry chcemy zdefiniować, ale z drugiej strony jest to istotne dlatego, że to AutoCAD będzie w tym miejscu też komunikował nam, czego od nas oczekuje w danym momencie i to jest szczególnie ważne, szczególnie na początku drogi, bo może zdarzyć się tak, że w czasie realizacji któregoś z poleceń nie będziesz wiedzieć, co w danym momencie zrobić, czy wskazać punkt, wskazać punkt, czy podać parametr, czy zrobić jeszcze jaką inną, jakąkolwiek inną rzecz. AutoCAD zawsze w tym wierszu poleceń będzie mówił Ci, czego on w danym momencie oczekuje. Czy oczekuje wskazania punktu, czy oczekuje wskazania obiektu, czy oczekuje podania jakiegoś parametru, który jest potrzebny do realizacji tego, tego polecenia. Także bardzo ważne miejsce do komunikacji dwustronnej. Z jednej strony to my tutaj wprowadzamy informacje do AutoCADa, ale również on tutaj mm, będzie nam monitorował, czego od nas w danym momencie oczekuje. Dobrze, po prawej stronie mamy tak zwany pasek stanu. Ten pasek stanu w zależności od konfiguracji będzie miał więcej lub mniej różnych, różnego rodzaju parametrów. W naszym przypadku one są ograniczone tylko do tych, które są niezbędnie konieczne na początku naszej drogi z AutoCADem.
Od lewej strony mamy wskazanie współrzędnych położenia kursora. Widzisz, że w miarę przemieszczania się kursora po ekranie te współrzędne się zmieniają. Pierwsza wartość to wartość x, druga wartość to wartość y. Spójrz, jeżeli zbliżę się do punktu zero zero, to one będą miały małą wartość. Jeżeli będę odjeżdżał w prawo, x będzie zdecydowanie przyrastał. Jeżeli będę poruszał się do góry, y będzie zdecydowanie przyrastał, a x, a x będzie się mniej zmieniał. Natomiast to generalnie służy nam do tego, żeby mieć informację, gdzie w danym momencie kursor się znajduje. Dalej mamy takie przyciski, które będą nam służyły pracy tak naprawdę. Mamy siatkę, którą możemy włączyć i wyłączyć. Mamy skok, który, tryb skoku, który w momencie, kiedy AutoCAD będzie oczekiwał na wskazanie punktu, to ten skok możemy ograniczyć sobie do skoku po siatce lub, lub zmienić jego parametry. Mamy narzędzie orto, które ogranicza poruszanie się kursora w pionie i w poziomie równolegle i prostopadle do układów współrzędnych. Mamy dalej śledzenie lokalizacji oraz lokalizację względem obiektu, bardzo ważne narzędzia. To już jak zaczniemy rysować i lokalizować się względem poszczególnych obiektów, będziemy z tego korzystać. W skrócie to są narzędzia do precyzyjnego określenia i precyzyjnego wskazywania punktów w AutoCADzie. Mamy tutaj również możliwość przełączania się między interfejsami oraz na samym końcu mamy dostosowanie. Tutaj możesz decydować o tym, jakie parametry w tym pasku stanu powinny się wyświetlać. Jest ich tutaj naprawdę dużo. W miarę tego, jak Twoje kompetencje będą rosły, będziesz mógł, mogła dokładać sobie tych, tych parametrów. Natomiast tak jak wspominałem, to co widzimy tutaj w tym momencie, to w zupełności nam wystarcza do tego, żeby mieć jasność co do, co do realizacji naszych projektów i te parametry w zupełności nam tutaj wystarczą. Poniżej ostatnia część, również ważna, to zakładki model oraz układ jeden, układ dwa i tak dalej. O co tutaj chodzi? Model, zakładka model w danym, w danej sesji zawsze będzie tylko jedna. To na modelu będziemy tworzyć i edytować nasze obiekty. Zakładka układ, pierwsza czy jakakolwiek inna, będą wyglądały analogicznie i to jest miejsce, w którym będziemy przygotowywać wydruk. To na układzie właśnie będziemy definiować, na jakiej drukarce, na jakim, na jakim formacie papieru będziemy drukowali oraz tutaj będziemy nasze pliki i efekty naszej pracy przygotowywać do wydruku, korzystając z rzutni i odpowiednich ustawień. Natomiast o tym też pogadamy sobie później. Jeżeli chodzi o interfejs programu AutoCAD, wydaje mi się, że temat jest wyczerpany. Konwencja tego samouczka też powoduje, że te, te nagrania nie mogą być mega, mega długie, także jeżeli będziesz mieć jakieś pytania odnośnie tego, co się w nim znajduje, pisz śmiało. Będziemy starali się w każdym kolejnym, w każdym kolejnym nagraniu rozwiewać te wątpliwości, które mogły się wcześniej pojawić. No i co? Zapraszam Cię w przyszłym tygodniu. Porozmawiamy sobie w przyszłym tygodniu o współrzędnych w AutoCADzie, opowiem Ci, jak one działają i zaczniemy sobie rysować. Zaczniemy sobie rysować, bo na, tylko na, na, na przykładzie konkretnych, konkretnych case'ów, jeżeli chodzi o określenie, będziemy mogli o tych współrzędnych porozmawiać. Będą to współrzędne bezwzględne, współrzędne względne i mam nadzieję, że wystarczy nam czasu na współrzędne biegunowej. Także za dzisiaj bardzo serdecznie Ci dziękuję, zachęcam do pozostawienia komentarza i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam.